Hej, tu miboy, I'm back. Dziś mam przed sobą nowy produkt na rynku, a mianowicie smart robota odkurzającego od marki Viomi. Dokładnie to jest model SE, który firma należy do ekosystemu Xiaomi, a dzięki temu po prostu łączysz go bez problemu w apce Xiaomi Home. Oczywiście odsyłam Cię na pełną recenzję na miboy.pl. Dobra, tutaj oglądasz sobie unboxing, a ja trochę jeszcze poopowiadam. Robot na tę chwilę jest dostępny tylko w sklepie Gearbest w cenie około 1200 zł z wysyłką z magazynu polskiego lub niemieckiego. Oczywiście z szybką dostawą bez żadnych opłat. W zestawie oprócz samego robota znajduje się tylko jeden pojemnik, tak zwany 2 w 1, dwie zamiatarki oraz dwie szmaty. No oprócz tego podajnik do mopa, tacka na mopa może tak, oraz ładowarka i zasilacz z wtyczką EU. Zabrakło w zestawie pojemnika na samą wodę lub na sam kurz, ale według mnie po prostu ten pojemnik 2 w 1 jak najbardziej starcza, ponieważ używałem go już wiele razy w przypadku modelu Mijia Style, więc dla mnie tamte dwa są całkowicie niepotrzebne. Sam robot, ja go nazwałem Włodek, jest taką ulepszoną wersją Viomi V2 Pro. Ma podobną baterię, czyli 3200 mAh co poprzednik, jednakże producent opisuje, że to są nowe baterie od Samsunga, mają być lepiej wykorzystywane w codziennej pracy. No i tak powiem szczerze, jest. Mi się udawało, aby pracował około 120 minut na jednym ładowaniu wraz z włączoną opcją mopowania na tak zwaną jodełkę, czyli ten taki Y, co według mnie jest najlepszą opcją w przypadku mopowania. No dobra, teraz tutaj widzisz, jak się montuje tackę, bardzo łatwo. Za chwilę będą różnego rodzaju testy, ja jeszcze trochę poopowiadam. Co go wyróżnia? Ma skanowanie laserowe, zapisuje do 5 map, natomiast nie odróżnia pięter. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że jest to wczesna wersja oprogramowania, dokładnie druga, no ale na tą chwilę po prostu to nie działa. Zanosiłem go, testowałem, no ale się nie udało. Siła ssąca to 2200 paskali, czyli jest ciut lepiej aniżeli V2 Pro. No oczywiście jest to odkurzacz budżetowy, czyli nie ma takiej siły oraz takiej fajnej funkcji jak V3 Pro, no ale też wiąże się to po prostu z jego ceną.
Walka z progami, tak, przed chwilą widziałeś, bez problemu sobie daje radę na około 2 cm. Tamten próg, który był ukazany, to po prostu jest bardzo, bardzo szeroki i takich szerokich między pokojami nikt nie ma. Ale chciałem tylko pokazać, że oczywiście on bez problemu się na niego wspina. Ogólnie samego odkurzacza obsługujesz przez aplikację Xiaomi Home, tak jak wspomniałem. No i tam masz wiele, wiele różnych opcji do ustawienia. Tak, można tak to nazwać. Na tą chwilę robot przemawia do nas w języku angielskim, ale już zasiągnąłem języka i być może będzie aktualizacja w przyszłości taka, aby móc wgrać język polski, tak jak w przypadku mojego kolegi, który zrobił polskie głosy do mijia 1C oraz też na swojej stronie posiada informację, jak wprowadzić je do Roborocka S6 oraz mijia 1S. Dokładnie. Tak naprawdę ten robot to jest mój drugi robot, który jest w domu. U góry po prostu używam mijia 1C na takie łatwiejsze tematy. Natomiast tego na takie trudniejsze, czyli dzięki temu, że ma opcję skanowania laserem, te mapy są bardzo szczegółowe, dzięki temu można go wprowadzić do konkretnego pokoju. Tutaj akurat to, co widzisz, to rozsypałem żwirek. On go trochę tutaj, no tak nie do końca wyczyścił, dlatego że jest użyty mop, a żwirek i mop po prostu zostawia ślady. Natomiast za chwilę będzie pokazane, że gdy ustawiłem opcję ponownego czyszczenia, to tamte właśnie żwirki, tak to określę, po prostu zostały usunięte. Natomiast no, takie ślady jednak zostały, no bo ten żwirek z mopem sobie tak średnio radzi. No dokładnie. Jak to wygląda na dywanach? Dywanów nie mam za dużo w domu. Natomiast najlepiej przełączyć sobie na opcję, tam jest chyba najmocniejszy tryb, no i wyjąć tą tackę od mopa, dzięki temu po prostu dużo, dużo szybciej sobie chłopak radzi. Tak, widzisz, mój kot sobie nic z niego nie robi, on jest przyzwyczajony do wcześniejszych prac już takich robocików. No to myślałem, że w końcu mu tam zawinie ten ogon <laughs> przez szczotkę główną, jednakże na szczęście nic się nie stało, chociaż musiałem go po prostu przesunąć, żeby jednak nie zjadł mojego kotka.
Jednego z dwóch, drugiego nie było. Tak, po włączeniu opcji najwyższej mocy, tutaj widać, że dużo, dużo szybciej już zaczął pracować. Po prostu gdy są dywany, to trzeba jednak zwiększyć tą moc. Chociaż ja akurat na dywany go nie puszczam. Zrobiłem wirtualną ścianę, ponieważ jest dostępna jak najbardziej. I w tym miejscu po prostu dywanów używam sobie ręcznego takiego odkurzacza na baterię. Dalej będą znowu testy. Tak, za chwilę będzie taki jeden fajny teścik dodatkowo, gdzie ukazane jest no taki, jakby to określić, labirynt dla robocika. Po prostu co zrobiłem? Zrobiłem tak, że wsadziłem go między te krzesła, włączyłem jego pracę, no i czekałem, czy da radę z niego wyjść. Wspomnę też, że użyty został tutaj w nim lepszy algorytm odnośnie Viomi 2 Pro, a dokładnie został zaczerpnięty z Viomi V3, dzięki czemu na końcu będzie ukazane jego wyjście. Wcześniej tego nie robił. Ogólnie samo odkurzanie trwało około 10 minut, dlatego że on sobie skanował tą mapę i chciał wyczyścić każdy kawałek pod tymi krzesłami. No i w końcu, gdy to zrobił, to uciekł z labiryntu. Ok, dla przypomnienia pełna recenzja na miboy.pl. Aha, jeszcze jedno, bo zapomniałem dodać. Sam robot jest dedykowany na rynek europejski, dlatego bez problemu będziesz mógł go, czy mogła, połączyć w aplikacji Xiaomi Home na lokalizacji Polski. Nie tak jak dotychczas na lokalizacji China. W niektórych modelach oczywiście, ale bezpośrednio na lokalizacji Polska. Ja na początku miałem trochę problemów, żeby go podłączyć w ogóle do aplikacji, dlatego że Viomi nie dodało mego Xiaomi ID na listę urządzeń, ale tutaj jeden kolega zaprzyjaźnionego forum mi pomógł, więc zrobiłem trochę szybciej testy, aniżeli dodanie mi oficjalnie do listy i dzięki temu jego pełną zabawę ustawienia i jego pracę.